EventStorming jest warsztatem. Jest to sesja warsztatowa, na której próbuję się odnaleźć i zrozumieć, o co tak naprawdę chodzi w projekcie. I teraz same warsztaty, ponieważ Alberto Brandolini napisał książkę, której jeszcze do dzisiaj nie skończył. To jest <laughs> bardzo ciekawa historia, bo on spisał swoją metodę, spisał, czym jest EventStorming, jak do niego podejść. Ta książka jest ukończona w 70 chyba czy 80%. Na chwilę obecną Alberto stwierdził, że po prostu nie ma czasu tego skończyć, ponieważ ludzie chcą jego pomocy w tym, żeby to wdrażać. I teraz tutaj gdzieś Wam też wyskoczy link do Leanpuba, czyli takiej platformy właśnie, na której ta książka jest i zdecydowanie zachęcam do tego, żeby zobaczyć to na start. Również Wam podlinkujemy artykuły, które ja pisałem odnośnie event stormingu, naszych doświadczeń z event stormingiem, bo sam event storming to jest warsztat, który, jak mówiłem, jest taką platformą wymiany wiedzy, ponieważ w całym event stormingu chodzi o to, żeby zebrać do jednego pokoju w jednym czasie ludzi decyzyjnych, czy właściwie to są trzy rodzaje ludzi.
Mhm.
Ludzie, którzy mają pytania, ludzie, którzy mają odpowiedzi na te pytania i którzy są decyzyjni, którzy potrafią zdecydować, ok, dobra, robimy to lub tego nie robimy. I teraz do jednego pokoju trzeba zamknąć deweloperów, testerów, ludzi, którzy używają danej aplikacji czy danej części systemu, ponieważ jest kilka poziomów, ale to za chwilę. Ludzi z biznesu, którzy zarządzają daną firmą czy danym obszarem. Ludzi, którzy są odpowiedzialni za projekty w ramach danej aplikacji czy danego systemu. I właściwie wszystkich po jednej osobie czy po kilka osób, też z mojej perspektywy, z mojego doświadczenia tak naprawdę nie ma znaczenia, ile tych osób będzie. Im więcej, tym lepiej. Nie może tam być na pewno ludzi, którzy nie są zaangażowani bądź nie chcą się zaangażować, ponieważ jeżeli ci ludzie przyjdą, tak naprawdę nic z tego nie wyciągną, nic nie wniosą, a co gorsza mogą przeszkadzać, a tego absolutnie nie chcecie.
Mhm.
I teraz dlaczego EventStorming jest taki specjalny, może tak bardzo skuteczny, bym powiedział, bo jest to zdecydowanie najbardziej skuteczne narzędzie, jakie znam i jakie kiedykolwiek używałem. Jest to dlatego, ponieważ jest on zupełnie inny. Wyobraź sobie, Krzychu, jak wyglądają z reguły warsztaty projektowe.
Mhm.
Przychodzisz, komputer, bierzesz swojego laptopa, bierzesz, nie wiem, telefon, może jakiś flipchart, może jakaś prezentacja, ktoś to może prowadzi, moderuje.
No tak. Tak. Przeważnie jest tak, że wszyscy siedzą za stołami, każdy sobie patrzy na swojego laptopa. Jest faktycznie jakiś moderator, facylitator, który coś tam rozpisuje na flipcharcie i no ci, co chcą, to się zgłaszają, coś tam powiedzą, ale to przeważnie jest tak, że to jest takie w formie spotkania. Wszyscy siedzą za stołami, sztywno, każdy jest pogrążony w swoich myślach. Raczej nie ma takiego ducha kreatywności. No i też nie wyobrażam sobie takich tradycyjnych warsztatów na 30 osób.
Ja pamiętam, byłem kiedyś na takich warsztatach, gdzie zamknęli, wyobraź sobie, 30, chyba łącznie chyba 35 osób, 35 ludzi technicznych, gdzie każdy miał swoją rację <laughs> i mieli ci ludzie się dogadać odnośnie nowego projektu. To było niemożliwe, to było nierealne, to był stracony dzień z życia i to było zdecydowanie, jak przypominam sobie teraz, to naprawdę aż mi ciarki przychodzą, śniło mi się po prostu po nocach.
Tak. No właśnie.
<laughs>